Ania. Anną. Dobra, to najpierw my. Cześć, cześć czołem.
Dzień dobry, to my. Strasznie świeci u nas słońce i jest trzynasta trzydzieści osiem, czyli...
Tak, jest trzynasta trzydzieści osiem i jesteśmy w Chicago. To są Stany Zjednoczone Ameryki, stan Illinois, nad jeziorem Michigan,
Mhm. I Montrose Harbor. Montrose Harbor.
Montrose Harbor. Stoimy tak przy tak zwanej ścianie
To się nazywa ściana. Ej.
i przygotowujemy się do kolejnej...
Bo my cały czas wypływamy. <laughs> My mieliśmy dzisiaj wypłynąć, już się ze wszystkimi pożegnaliśmy, ale tak.
A w środę już tak była imprezka pożegnalna, jest piątek. Nie wypłyniemy dzisiaj, bo wciąż czekamy na mój paszport, który dopiero dzisiaj wyszedł z Nowego Jorku, więc
Tak jest. Bo Szymon składał wniosek w Nowym Jorku i musi czekać, aż przyjdzie do nas pocztą. Stwierdziliśmy, że opowiemy, gdzie jesteśmy, co robimy. Jesteśmy właśnie w Chicago wciąż ym, i pokażemy Wam kilka wspaniałych rzeczy.
nie jest tu źle, naprawdę.
No jest wspaniale, <laughs> po prostu, pokrótce wspaniale. A bardzo czysta woda.
E, to, to, to Marina Montrose, czysta woda.
Widać naszą płetwę sterową.
O, widać płetwę sterową, wszystko widać.
Widać niedomalowania na bulbie.
O, i widać brud-, brudny tyłek łódki. <laughs> Ha.
Widać spódniczka brudna.
E, I na, na jachcie trochę zmian. E, tam już jest jeden pracujący solar, choć to nie jest jego pozycja robocza. E, tutaj przygotowujemy właśnie konstrukcję i pod spodem jest drugi solar. I to będzie w końcu nasze źródło prądu, bo jak wiecie, w, w Irlandii zostawiliśmy na śmietniku nasz stary solar, bo umarł. I między innymi tutaj w Chicago się dużo pozmieniało na łódce. E, dzięki Joseph Conrad Club, po-, Polski Yacht Club z Chicago mamy nowe solary, a dzięki Polskiemu Yacht Clubowi z Chicago mamy dużo innych rzeczy, na przykład spójrzcie na e, te ilości żarcia.
Mhm.
Mamy nowe, nowe, jak to się nazywa, nie? E, lift, lift, e, li, design, no nie wiemy.
Nowy design. Lift. Design lift.
Nie pokażemy wam tu wszystkiego.
Tak, ktoś nam musi zrobić ładne zdjęcia.
Tak. O tu i coś tu chyba troszkę widać. W końcu jest hultaj na burcie po prostu. Eee,
Ktoś nam zrobi zdjęcia z wody i będzie super.
i zapraszamy was do środka, żebyście zobaczyli, z czym my musimy się mierzyć. Dlaczego tak trudno wypłynąć. Tu w tej chwili da się już wejść. Rano było to niemożliwe. <laughs> Ale teraz jest posprzątane. Nie wiem, czy, czy...
E, tylko prawa burta jest posprzątana.
Tak, tutaj nadal jest wszystko zawalone, a to nie są wszystkie rzeczy jeszcze. Eee, część rzeczy właśnie przyjechało wczoraj z Chicago, bo my na regaty wyładowaliśmy całkowicie wszystko. Eee, więc, więc mieliśmy na lekko, ale... <laughs> E, a, dobra, wygraliśmy regaty, tak?
Wygraliśmy.
Wygraliśmy regaty.
Okej.
Wygraliśmy regaty na dużej imprezie Verve Cup, ale to śmiesznie wygraliśmy, bo z jakichś bliżej nieznanych nam powodów mieliśmy dla siebie osobną grupę, w której nikt inny nie wystartował, tylko my, czyli załoga dwuosobowa.
Ale to bardzo przypadek. Czekajcie, podłączymy się pod baterię, przepraszamy, bo mamy stary telefon.
Mamy słabo, stary telefon i słabo trzyma. Eee, także
Pokrótce, Amerykanie byli tacy mili, że zrobili dla nas zupełnie osobną grupę, którą wygraliśmy, przegraliśmy, zajęliśmy wszystkie miejsca, jakie się dało.
tak, ale dopłynęliśmy do mety.
<laughs> Dopłynęliśmy do mety. Tak, to jest sukces, jak się ścigasz sam ze sobą.
To jest sukces. Ścigaliśmy się też tylko z drugim jachtem, który też miał swoją własną grupę. Był jachtem bez spinakerów.
Jezu, nie mieszczę się.
I wyobraźcie sobie, to w Ameryce jest trochę inaczej jednak. Na prawie sto jachtów startujących w regatach tylko jeden jacht nie miał żagli dodatkowych.
Mhm.
Miał dla siebie osobną grupę.
Wszyscy, wszyscy na spinakerach.
Więc podobnie jak my, nie miał wielkiej satysfakcji z wygranej. <laughs> Ale coś tam potrenowaliśmy, startowaliśmy za to przedwczoraj w regatach, tak zwane regaty środowe, czy tam w każdą środę.
Środowe. Hmm?
I nawet przyzwoicie nam poszło.
Ile było łódek, jak myślisz?
Morskich było dwadzieścia siedem. Ja wiem, że to śmiesznie brzmi, jesteśmy nad jeziorem, a summa summarum było chyba ponad czterdzieści, bo były jeszcze dwie klasy żaglówkowe dingi.
Mhm. A summa summarum? Mniej więcej, ile byś... Mhm. I to są regaty przy zachodzie słońca, tak się nazywają.
Tak.
Startują o godzinie, my mieliśmy start o godzinie dziewiętnastej. Zależy jak patrzeć na jaką grupę i około, tak, godzinka ścigania,
Tak, i koło dwudziestej kończyliśmy, więc tak, już jakby do, do, do portu to już wszyscy, my metę zrobiliśmy już po ciemku w zasadzie.
a potem wielka impreza na, na, na lądzie.
Tak. A później była impreza, gotowanie na, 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 na ścianie, przy ścianie.
Ścigają się tutaj i...
A, i to są regaty, które nie mają takiego organizatora, organizatora, nie ma wpisowego.
Mhm.
To po prostu ludzie, którzy lubią się ścigać, spotykają się w każdą środę e, i w każdą środę inna załoga sędziuje.
Tak.
Jest, jest rozpiska, harmonogram, każdy ma wyznaczony jakiś termin, wziął na siebie zobowiązanie, że w jakąś tam środę w sezonie jego załoga nie wystartuje, tylko zajmą się sędziowaniem z, z motorówki.
Sędziowanie. Mhm.
Chyba nie ma tu protestów i takich rzeczy, tam nikt tego raczej nie rozpatruje, jest po prostu wyznaczone miejsce startu, oni spisują czasy, żeby to później wszystko ładnie opublikować.
I jest bardzo dużo jachtów. czterdzieści jachtów w środę, każdą.
czterdzieści, tak, w każdą środę. Oprócz tego
I tak nam powiedzieli, że było mało jachtów, więc super. Zazdrościmy też, zazdrościmy i, i, <laughs> i zazdrościmy też jeziora, bo oprócz tego, że jest słodka woda, więc jak jesteś oblany, fala chluśnie na ciebie, jesteś za chwileczkę zupełnie suchy.
zazdrościmy, tak. Ale po to płynęliśmy trochę, tak. <laughs> Jezioro super. Ech.
Jest bardzo czysta, wręcz przejrzysta i dosyć trudny akwen technicznie, bo mhm,
Tak, bo tutaj fala jest taka, to jest spory akwen, nawet głęboki, natomiast no jak to na śródlądziu kierunki wiatru zmieniają się tu bardzo gwałtownie, więc robi się taka stojąca, stojąca fala, krótka, nie, wcale nie wysoka, albo takie wałeczki chodzą w ogóle, to to jest śmiesznie, wygląda jakby, nie wiem, coś płynęło pod wodą.
takie wałeczki bardzo zabawne. Mhm.
Tak, także
Bardzo żałujemy, że nie wystartowaliśmy w Race to Mackinac tegorocznym przez tą dziurę na dziobie.
no
Mamy nadzieję, że kiedyś wrócimy, ponieważ ściganie tutaj naprawdę polecamy.
jest frajda i ludzie potrafią się tu fajnie bawić.
Super. Mhm.
No a u nas no, ten wielki bałagan, trochę zmian.
Bałagan, no ale już jest coraz lepiej.
Tak, pakujemy się.
Proszę bardzo, to jest Poland Spring.
Tak, jest to taka miejscowość, która się nazywa po prostu Poland.
<laughs> Poland Spring.
E,
Sprzedają wodę w takich butelkach i to jest świetny um, sposób na przechowywanie kaszy.
W fajnych baniaczkach. Tak. Na przechowywanie. Bo...
I słuchajcie, co tu można kupić. Jest kasza, tak? Można wersję taką zakupić, bądź z
Czekaj, wiesz co, ja nie wiem, czy na tym...
Kraft Pack, przepraszam. A, nie wiadomo, czy widać.
Czy, czy, czy nie jest to naprzód, wiesz?
Okej, kaszę gryczaną, kaszę jęczmienną, wszystko, co za czym tęsknimy <laughs> ewentualnie.
No a dlaczego to robimy? Z dwóch powodów. E, z dwóch powodów. Tak, a żeby, tak, zjedliśmy zupę, żeby nie było. E, e, bo e, opakowania zbiorcze oczywiście na jachcie są wygodne, ale w Stanach jedna rzecz nas bardzo uderzyła.
Marzenka, dzięki za zupę.
Oprócz różnych pozytywów, to niestety tutaj kupujesz produkt, herbata i wyobraźcie sobie, że każda torebeczka była osobno zapakowana w, w plasticzek, nawet nie w papier, plasticzek.
To z- z- kupiliśmy herbatę, tak. Plasticzek.
A, mamy gości, mamy, mamy gości.
O, go, e, goście, przepraszam, idę przywitam.
Ania idzie przy, przywitać gości.
Nie, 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 nie śpimy, nie.
A, a jeden ze ścigantów, Tony.
Nie, robimy właśnie na YouTube live'a, także zaraz kończymy i zaraz przyjdziemy. Za sekundkę, dobrze?
Ania przygnała kogoś. No właśnie, tak to jest w Chicago. My tutaj cały czas nie mamy czasu. Jesteśmy... Już się przyłączamy z powrotem. Jest to, jest to niezwykle miło, tak.
Bardzo miło, bardzo miło. Mamy, mamy gości.
E, niesamowite tutaj. Chyba pierwszy raz gdziekolwiek, jakimkolwiek rejsie, tu, bo my robiliśmy tu prezentacje różne o, o moich poprzednich wyprawach, o naszej wyprawie i tak dalej.
Tak?
E, I na każdej z tych prezentacji chodził kapelusz i, i po prostu no, zrozumieliśmy, jak wygląda crowdfunding i <laughs> dlaczego wywodzi się to ze Stanów, bo dla nich to jest taka naturalna. E, robimy zrzutę, bo oni potrzebują kasę na, na, dalej na, na rejs. I, I to nie chodzi o to, że zebraliśmy sto dolarów, tylko dużo większe sumy.
Po prostu zosta- zosta- zostaliśmy obdarowani rzeczowo, zostaliśmy ob- obdarowani y, pieniężnie.
Mm, rzeczowo, tak. Nowe solary, zakupy. Tu też mamy duży problem z zakupami, bo jak idziemy z kimś na zakupy, to później jest kłótnia przy kasie, kto za to zapłaci, bo oni nie pozwalają. E, <laughs> więc e, z bardzo <laughs> ogromnym sercem
Z ogromnym sercem się tu spotykaliśmy, które aż, aż nas zatyka czasem i, i łzy w oczach.
zatyka, tak. Łódka, łódka stąd wypłynie w dużo lepszym stanie niż przypłynęła i w sumie nasza, nasza kieszeń też chyba wypływa w lepszym stanie niż to, jak tu przypłynęliśmy.
Także Nowy Jork i Chicago i Newport tak nas niesamowicie ugościły, że, że ciężko powiedzieć, naprawdę.
Ciężko powiedzieć.
<laughs> Ciężko powiedzieć, ale ja sobie przypomniałem, bo całkiem świeżo niedawno czytałem książkę o rejsie Antiki dookoła świata. Oni tu też byli, mieli te same problemy. Czyli ta <laughs> spotkania, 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 e, łącznie z tym, że oni już mieli dosyć alkoho- picia alkoholu.
Pozdrawiamy cię, Jurku.
Pozdrawiamy, Jurku. <laughs> Rozumiemy, co przeżywasz, tak.
Pozdrawiamy cię, Jurku. Rozumiemy, e, aczkolwiek jest to tak z, z, z ogromną dozą wdzięczności, bo e, nie spodziewaliśmy się takiego przyjęcia i, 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 i takiego, takiego nas e, zaopiekowania.
Tak, to, to coś, coś niesamowitego. Tak, jesteśmy bardziej niż zaopiekowani, tak.
Bardziej, bardziej.
E, dlatego mm, ta obsuwa tu czasowa wcale nam bardzo nie przeszkadza, a dwa, no w związku z tym mamy mniej czasu na pracę, <laughs> to, to, to się wszystko obsuwa. My teoretycznie kilka dni temu powinniśmy być gotowi do wyjścia, ale nie wychodzi nam to kompletnie. E, I no, czekamy na mój paszport, który w ten weekend może będzie.
Jak kiedyś wypłyniemy. No, no, tutaj myślę, że Kanada, zresztą ostrzegają nas bardzo, że w Kanadzie do tego podchodzą wszystkiego bardzo restrykcyjnie.
Ba, tak, i to jest osobny problem. I tu, tu zwracamy się do ludności Chicago. My nie możemy więcej przyjmować wysokoprocentowych trunków, bo nie wpuszczą nas do Kanady. Albo będziemy musieli opłacić cło na granicy, czy coś, jakieś akcyzy, nie wiem. Bo takiej ilości wysokoprocentowego alkoholu to chyba jeszcze nigdy nie miałem na łódce. Bardzo dziękujemy. To jest świetna waluta wymienna. Problem jest taki, że Kanadyjczycy są ponoć bardzo restrykcyjni na granicy i, i niekoniecznie musi być śmiesznie.
Myślę, że w Finlandii albo w jakichś krajach e, północnych moglibyśmy kupić za to jakąś małą łódeczkę <laughs> za te butelki, za które bardzo dziękujemy.
No, jakbyśmy popłynęli teraz do Skandynawii, to byśmy... <laughs> Także tak, przed nami Kanada, płyniemy na Nową Fundlandię. Sta- Za, mamy nadzieję, że w ciągu dwóch, trzech dni my wypływamy.
Dziś tak, dwudziesty szósty, mamy nadzieję, że... Mhm.
Znowu jezioro Michigan, jezioro Huron i jezioro Erie, a później blisko wodospadu Niagara na jezioro Ontario i stamtąd rzeką Świętego Wawrzyńca do Zatoki Świętego Wawrzyńca, no i Nowa Fundlandia. Tam dołącza do nas Piotrek.
Jak myślisz, gdzieś no, dwudziestego dotrzemy na Nową Fundlandię?
Mamy nadzieję, że około dwudziestego września będziemy na Nowej Fundlandii. Dla nas to jest taki optymalny termin, bo szczyt sezonu huraganów powinien być za nami, albo przynajmniej zacząć mieć taką tendencję spadkową, a z drugiej strony jeszcze nie będzie, mamy nadzieję, nie będzie jeszcze takiej ostrej jesieni i sztormów jesiennych, no bo te niże, które tam robią później spustoszenie w Europie jesienią, to się rodzą tutaj między Nową Fundlandią a Grenlandią, Labradorem mniej więcej.
Nie możemy być ani za wcześnie, ani za późno.
Tak, także i gonimy na Azory. Stamtąd z Nowej Fundlandii w trójkę z Piotrkiem.
Jak tylko nam się uda zmieścić te wszystkie rzeczy.
Jak się tylko spakujemy, tak. I jak tylko... No bo... A łódka no, będzie w jakimś stopniu gotowa.
Łódka nigdy nie jest gotowa, my też nigdy nie jesteśmy gotowi do wypłynięcia, bo najczęściej wcale nam się nie chce. To nie jest tak łatwo oddać cumy i pożegnać się z wszystkimi.
I pożegnać się.
No ale trzeba, jesień idzie, nie ma na to rady. Postaramy się po drodze zacząć nadrabiać nasze ogromne zaległości wobec Was i coś, coś pojawią się jakieś w końcu teksty, pojawią się materiały, bo, bo my <laughs> mamy materiały, tylko tro, troszkę nam brakuje czasu i troszkę kłopoty różne sprzętowe, jak również no wcale nie jest tak prosto tutaj z szybkim internetem, bo jest drogo i ten szybki internet znika nam w moment.
Udało nam się troszkę sprzętu.
O, choćby właśnie teraz. Wi-Fi wcale nie jest jakoś super popularne, więc wcale nie, nie jest tak łatwo
Znaczy jest, tylko to trzeba było siedzieć, nie wiem, w Walmarcie albo w jakimś dużym sklepie.
w Walmarcie. No tak.
Ja byłam wczoraj w tym Walmarcie, tam był super szybki internet, tylko siedzieć w sklepie jest troszkę, troszkę kiepsko.
No właśnie, no. Ale tutaj już, już na, na nabrzeżu wcale nie jest tak prosto. Żegnamy się póki co.
Tak, mieliśmy nie gadać za długo, obiecaliśmy to sobie.
A, a jak zwykle jest długo, straszne gaduły.
A jak zwykle jest długo. Mamy wam bardzo dużo do opowiedzenia, będziemy nadrabiać. Mamy już troszeczkę mm, lepszy sprzęt elektroniczny, który właśnie dotarł do nas prosto z Polski. Bardzo dziękujemy rodzicom Legnicy.
Machamy, machamy. I, i no śledźcie nas, my, my jesteśmy strasznie leniwi, ale prędzej czy później wszystkie informacje się pojawią u nas i na stronie, i tam przez te mm, mm, wszystkie media społecznościowe. E, A póki co trzymajcie kciuki, żeby pogoda była umiarkowana.
I żeby wiało w tyłek.
I, i, i to żółte, e, przepraszam, nie miałem tak mówić, e, słońce, e, nie mówi żółte, ścierwo, nie wolno.
U nas twój brat dzisiaj mówił, że my mamy się cieszyć, bo mamy bardzo...
W sumie racja, my nie mamy trzydziestu stopni w tej chwili.
Ile jest? dwadzieścia sześć stopni, dwadzieścia siedem.
No, po trzydzieści w słońcu, no to więc ja wiem, narzekę.
Szymon narzeka okropnie. Wiem, wiemy, że u was jest, są straszne upały. No, w każdym razie w, w Sulechowie.
Dobrze.
Adaś, pozdrawiamy cię.
No, po...
Dzisiaj Adaś biegał bez koszulki razem z synem Borysem, bo jest trzydzieści jeden w, w cieniu i wiemy, że jest bardzo gorąco, więc nam wcale, wcale nie narzekajmy.
<laughs> tak, cała rodzina tam w bandach hipisów jakieś. Dobrze, pozdrawiamy z pokładu Hult-, Hultaja i, i no prędzej czy później się odezwiemy do was na pewno.
Jest, jest okej. Tak jest.
A ja.
Trzymajcie się. Hej.